Wczoraj poznaliśmy kolejnych ćwierćfinalistów Mistrzostw Świata w RPA. Holandia wygrała ze Słowacją 2-1, a Brazylia pewnie pokonała Chile 3-0. Skończył się piękny sen Słowaków. Chociaż ani piłkarze, ani kibice, ani tamtejsza prasa nie robią z porażki wielkiej tragedii. Słowacy naprawdę pokazali się z dobrej strony, wczoraj wyszli na boisko bez kompleksów i grali z Holandią jak równy z równym. Swoją drogą, ile my byśmy dali, żeby to nasza reprezentacja wystąpiła w finale Mistrzostw Świata, w 1/8 finału, żeby tam zagrała z Holandią i przegrała tylko jedną bramką. Brazylijczycy pewnie pokonali Chile i trzeba przyznać, że zaprezentowali się lepiej niż w meczach fazy grupowej. Ale prawdziwym sprawdzianem formy będzie dla nich dopiero ćwierćfinałowe starcie z Holandią i tutaj naprawdę możemy się spodziewać fajnego meczu. Co dzisiaj? Dzisiaj o 16:00 Paragwaj zagra z Japonią. Jeżeli Paragwajczycy myślą o awansie, będą musieli rozpracować wyjątkowo defensywną taktykę Japończyków. W fazie grupowej Paragwaj grał ładną, ofensywną piłkę, ale tym piłkarzom jeszcze nie przyszło się zmierzyć z tak szybkimi i zwinnymi zawodnikami, jakimi są Japończycy. Ci z kolei wszystkie trzy bramki w mundialu strzelili do tej pory ze stałych fragmentów gry, więc na tym z kolei będą się musieli skupić w defensywie Paragwajczycy. A wieczorem starcie gigantów, mecz Hiszpania-Portugalia. Trener Hiszpanii Vicente del Bosque powiedział ostatnio, że sensacyjna porażka ze Szwajcarią w pierwszej kolejce była jego podopiecznym potrzebna, bo dzięki temu zrozumieli, że w tym turnieju spacerków nie będzie. Mecz będzie starciem dwóch czołowych strzelców Ligi Hiszpańskiej, Davida Villi i Cristiano Ronaldo. Hiszpania do tej pory nie zachwyciła, z kolei Portugalczycy nie dosyć, że nie stracili żadnej bramki, to strzelili na razie w turnieju najwięcej goli. Czy statystyki pomogą im pokonać mistrzów Europy? Zobaczymy. Ale jedno wiem na pewno, tu nie ma co wskazywać faworytów, nie ma co wymyślać taktyki i ewentualnych scenariuszy wydarzeń. Ten mecz po prostu trzeba obejrzeć.